Cześć, z tej strony Paulina. Zapraszam Was na piąty odcinek podcastu z Agatą Kostecką-Dziąg. Będziemy kończyć rozmowę o neuroróżnorodności. Dzisiaj porozmawiamy m.in. o tym, że nie ma złych emocji. Dziękuję bardzo, że jesteście i zapraszam do słuchania tego odcinka.
Tak, jeszcze odnośnie tej diagnozy. Czy sama diagnoza miała wpływ na Twoją tożsamość, na poczucie tego, kim ja jestem ze sobą w świecie?
To nie jest tak, że ja jestem diagnozą, nie? Albo ja jestem ADHD, ale na ten moment, tamten moment, te 4 litery, mówię ADHD, nie?
Mhm.
Bo te 4 litery się kojarzą,
Mhm. Mhm.
były moim totalnym kołem ratunkowym. Bardzo, wiesz, to poczucie wytłumaczenia, wyjaśnienia, ale też przynależenia, wiesz.
Mhm.
Człowiek jest stadny, jakby potrzebuje tego do rozwoju, do życia, potrzebuje drugiego człowieka, po prostu.
Mhm.
I jak wiesz, że jest więcej nas i że to nie tylko ty, i że ktoś cię rozumie i że w sumie to chyba nie jesteś aż takim, wiesz, odludkiem, to daje taką moc. I jeszcze jak to ma nazwę wtedy, no ja potrzebowałam tej nazwy, bardzo, bardzo potrzebowałam tej nazwy.
Mhm.
Bardzo, no. Także tak, ta diagnoza była dla mnie hiperważna, hiperpomocna i dlatego też to promuję, psychoedukuję, że czasem tak, czasem właśnie ta diagnoza jest ważna, po prostu, bo jest to nazwane i jest być może prościej, ale wiesz, no część ludzi ma po prostu na to wywalone i to też jest okej, nie?
A mhm. Mhm. A jak otoczenie? Bo czasami jest tak, że pojawienie się pewnej zmiany, nawet jeżeli ta zmiana jest dobra, podjęcie pewnej decyzji, nawet jeżeli ta decyzja dla mnie jest dobra i ogólnie nawet przynosi dobre skutki, ale to jednak jest pewna zmiana. Powoduje, że otoczenie, nawet deklaratywnie mówiąc, że spoko, fajnie, nie akceptuje w jakiś sposób w zachowaniu, w jakiejś tam relacji tej zmiany. Jak u Ciebie wyglądało to otoczenie lub co możesz poradzić osobom, które są w otoczeniu i słyszą, że na przykład ich bliska osoba dostała diagnozę ADHD, to jak reagować, co można dać, co można dać wtedy?
Dobra, kilka pytań. Tam mi się tak wywnioskowało. Wiesz co, ja się zmieniłam, dlatego że zaczęłam patrzeć na siebie, stawiać granice, rozumieć siebie, rozumieć swoje emocje, dopuszczać te emocje, obserwować te emocje, I to poszło też systemowo, wiesz, no jak jeden element się zmienia, to zmienia się też reszta. Mam dwie przyjaciółki, neuroróżnorodne okazuje się, <laughs> więc widzisz, to też bardzo wysoka jakby, nie wiem, tolerancja można to nazwać, jakby tam zero, zero tematu. Ja myślę, że troszeczkę ograniczyło się grono znajomych, ale to wiesz, nie tak, że ja po prostu dobra, to tych już nie lubię, to nara, tylko wiesz co, to samo idzie w parze, wiesz, to jest też tak niestety, że jak się tak zaczynasz mocno rozwijać i patrzeć i rozumieć i ten, wiesz, ten horyzont jest bardzo szeroki, a ktoś tam z kim kilka razy się spotykałeś, czy kilkanaście, jakby nie, to tych tematów jest mniej, po prostu. No, to troszkę się też znajomych wykruszyło przez to, że te relacje bazowały na tym, idziemy, wiesz, wieczorem na imprezę i no bo ja już mniej, więc jakby spoko, ja bywam, jakby nie mam z tym, nikt nie ma z tym problemu, że ja nie piję, wiesz, jak byłam jakby gdzieś tam na takim wyjeździe medytacyjnym z przyjaciółką nad jeziorem Como, jakby tam też ustawienia systemowe, super temat to było, medytacja też dużo, to we Włoszech, wiesz, kieliszki, wódeczki, gdzie podziękowanie od szefa kuchni, bo oni bardzo cenią sobie tych wszystkich swoich klientów i wiesz, mi daje, ja mówię, że ja dziękuję, że ja, wiesz, no drinking, no ale że jeden, wiesz, słuchaj, <laughs> proste zdanie, byłam alkoholikiem i już nie piję. Jezu, przepraszam, gratuluję, tak mi głupio, rozumiesz, jakby ja o tym po prostu mówię. Miałam problem z alkoholem, teraz już nie piję, jest koniec tematu, jakby to, jeżeli ktoś tego nie rozumie, no to jakby sam się wyklucza dla mnie, po prostu. To sorry, no nie jesteśmy, wiesz, w PRL-u, że wszyscy wolą budę, żeby pasować, nie? Więc ja nie mam takich znajomych, którzy tam czegoś nie tolerują. W pracy też spoko, ale też nie chodzę, wiesz, w pracy z sztandarem jestem mama ADHD, nie? Ale ja myślę, że każdy wie po prostu, czy to on tak nazwie, czy nie. Jest też prościej, bo teraz rozumiem na przykład, że jak siedzę na tym spotkaniu, to muszę wstać i jakby, wiesz, coś zrobić i ludzie też to tolerują. No ja się też tak nie hamuję, myślę, z tymi potrzebami, bo po co, jak to nie robi krzywdy innym. A co ja mogę polecić innym, jak się ktoś dowiaduje? Przede wszystkim, wiecie co, no ja myślę, że tak, jeżeli to jest najbliższa osoba, to ta psychoedukacja jest kluczowa. I tu mówię o rodzicach, i tu mówię o przyjaciołach, o tych ludziach, którzy chcą rozumieć, nie? Bo jak chcą rozumieć, no to muszą to otrzymać od kogoś, kto się na tym zna, albo doczytać. Ale ja też myślę, że wiesz co, nie traktować tego też, okej, to ty masz teraz ADHD, to wiesz co, to może daj mi instrukcję obsługi jakąś. Spoko, jakby można pytać o potrzeby, bo to jest najważniejsze, czego ci potrzeba. Mów, dać przyzwolenie na to, żeby ktoś mówił, nie? O tym, że no sorry, wiesz, ja wiem, że zawsze było tak, ale teraz to już jest trochę inaczej.
Słuchać, nie? Ale też nie traktować jak wiesz, handicap, jakby ktoś nagle się okazało, że wiesz. <laughs> Więc wspierać. Ja myślę, że wspierać, ale wsparcie to jest szerokie. Spytać, nie? Zrozumieć i słuchać, bo taka osoba, która dostaje diagnozę, to ja mówię o takich osobach, które same siebie już trochę rozumieją, nie? Bo wiesz, jak dostajesz diagnozę, to <clears throat> nie znaczy, że wszyscy tak deep dive i wiesz, wszystko wiem. To wiadomo, że ta psychoedukacja to jest dla wszystkich, no, głównie dla zainteresowanego, natomiast wspierające środowisko to jest dla mnie środowisko, które rozumie, a żeby rozumieć, to trzeba się dowiedzieć i douczyć, ale też pytać. Więc myślę, że to można dać. Można dać zrozumienie i akceptację. Akceptacja to jest też dobre słowo, no. A i tutaj bardzo pomaga. Tak mówię teraz już spokojnie, no.
Super.
Albo jestem zmęczona, albo po prostu się wyciszył mój układ nerwowy.
To jak już jesteśmy przy tym spokojnie i wolno, to jak odpoczywasz?
<laughs> Wiedziałam, że o to spytasz. Dobra, ja tylko odpoczywam, jak mam kontakt ze sobą. No i co to znaczy? To znaczy, że kiedyś tego w ogóle nie umiałam, bo mówię, moje emocje były oddzielone od mojego, nie wiem, czucia, myślenia, mózgu, one sobie gdzieś tam siedziały. Nie ma złych emocji, podkreślam, nie ma, bo wszystkie emocje są wskazane. Już nie chodzi tu o dobre, złe emocje, nie? Złość jest po to, żeby nam coś zasygnalizować, nie? Tylko chodzi o to, że jeżeli mamy złość w sobie, to jej nie kilować albo nie zabić kogoś obok, tylko się jej przyjrzeć. Czemu ja jestem właśnie teraz zła? Co mi ta złość chce powiedzieć? No być może ktoś przekroczył moje granice. I teraz praca nad czymś takim powoduje, że dochodzisz coraz głębiej. Wiesz, ja teraz praktykuję ten internal family system, który zakłada, że no jakby są części, zresztą to jest jakby standardowe, no jakaś część mnie lubi to, albo jakaś część nie lubi tego, nie? Więc ja się też tego trzymam, że jakaś część mnie właśnie mi mówi, że powinnam odpocząć, nie? Ale jakby system, czyli ten core, self, ja, zwał jak zwał, duch, każdy inaczej to nazywa, zarządza tym wszystkim, nie? Czyli się dogaduję akurat w IFS-ie z tymi częściami i szanuję je i respektuję, akceptuję. Jak ja się uciszę ten swój system, to odpoczywam, a to daje mi mindfulness. Ja przeszłam też ten 8-tygodniowy kurs jakiś tam, nie wiem, 2 lata temu. Na początku to wiesz, jakiś kosmos po prostu. Minutę przestań myśleć. Nie da się przestać myśleć. Te myśli też trzeba zauważać i je akceptować, natomiast jeżeli przekierujesz to na przykład na jakieś tam kolana, to odpoczywasz. Oddech, spacer w lesie, ale z takim pełną świadomością, bo ja czasem nie wiem, że byłam w lesie, wiesz. Ja poszłam kiedyś tam na spacer z psem bez psa, wiesz, to są takie klimaty. Więc jak idziesz do lasu i opierdzielasz to-do listę jutrzejszą, no to nie jest spacer. Więc wiesz, ja wtedy, nie wiem, wącham. Jak odlatuję na przykład strasznie tymi myślami, to ja biorę trawę i ją wącham. I to mnie uziemia. No też się przytulam do drzewa, no lubię to, no lubię się przytulać do drzewa.
Czuję, jak stawiam kroki, nie? Na boso fajnie wychodzi. Zamykam oczy i słucham wszystkich dźwięków, które są najbliżej, wszystkich dźwięków, które są najdalej. Jak tam przekierujesz uwagę, czy na ciało, czy na słuch, czy na dotyk, czy na węch, to przestajesz mieć pęd. Więc dla mnie odpoczynek, kontakt z ciałem. I to można robić na różne sposoby, nie? Bo ja to mogę robić jadąc na rowerze też. Ale czasami robię to zawinięta w kołdrę. Sensorycznie lubię mieć kokon taki mocno. Widzisz, to też jest ważne, nie? Bo my kiedyś spaliśmy pod jedną kołdrą i teraz nagle Agata przestaje spać pod jedną kołdrą, chyba mnie nie kocha. Wiesz, jak to jest. Chyba się obraziła. No i teraz a propos tej komunikacji, nie? W małżeństwie, jeżeli powiesz, że sensorykę masz taką, że otulenie cię wycisza, twój układ nerwowy jest ci bezpiecznie, ale to nie znaczy, że przestałam cię kochać, to jest super, ale teraz jak tego nie powiesz, no to druga strona, tym bardziej autystyczna, może sobie zbudować do tego dużą jakby, wiesz, no, myśli powiązanych z tym, które nie są realne. No to tak ja odpoczywam, no. Ćwiczę też, a ćwicząc jakby też skupiam się na tym, jaki mięsień pracuję, bo je zauważam w końcu. Na wakacjach odpoczywam też, jak się odcinam od pracy. Umiem to zrobić totalnie, nie jestem pracoholikiem.
Czyli zauważasz siebie.
Czuję, zauważam, czuję.
Od tego zaczęłaś mówić.
To jest super. To jest taka relacja, że nic jej nie zastąpi. Wiesz, ja nie umiałam być kiedyś sama właśnie przez to, że nie wiedziałam, że jestem. Że potrzebna mi była druga osoba do tego, żeby potwierdzić, że jestem warta, że zasługuję, żeby mi powiedzieć, że jest dobrze. A jak się nauczysz być ze sobą, to ta samoakceptacja i samoocena strasznie rośnie, bo ty nie potrzebujesz drugiego człowieka, nie? Żeby ci to potwierdził. Fajnie, jak ci to mówi, mega, nie? To logiczne. Ale jesteś wystarczalna, wystarczalny sam, sama w tym, że to z wewnątrz płyną te uczucia czy informacje o tym, że jesteś okej. Czuję.
A na koniec, jak myślisz o tej naszej dzisiejszej rozmowie, to jest coś, o czym chciałabyś na koniec dodać?
Pamiętajcie, że to, co dostaliście od rodziców, to jest zazwyczaj to, co chcieli wam dać z serca, starając się przy tym. Pomijam tutaj oczywiście przemoc i taką jakąś tam, wiesz, patologiczne układy. Mówię o takich rodzicach, którzy, wiesz, no czasem może dali w klapsa, mimo że wiemy, że to jest okropne. Takich rodziców, którzy pili na imprezach, bo tak było, którzy nie potrafili cię pochwalić tak z serca, bo nie umieli. Czasami to trzeba po prostu zaakceptować i zrozumieć, bo życie z poczuciem obwiniania kogoś Jest bardzo ciężkie.
Coś.
Dopóki będziemy żyć z takim poczuciem obwiniania na przykład rodziców za coś, że tego nie dostałem, to się nie uwolnimy od tego, nie? Więc trzeba to po prostu zrozumieć. Przy pomocy może czyjejś. Pamiętajcie, że można pracować nad sobą, trzeba tylko zauważyć, gdzie jest coś do popracowania, a często odpowiedź jest w dzieciach, których starajcie się słuchać, nie budując autorytetu, jestem rodzic i wiem wszystko, bo nie wiesz wszystkiego. I to ci życie jeszcze kilka razy pokaże, a dziecko jest skarbnicą wiedzy pod kątem jego potrzeb. I czasem to jest niemiłe i czasem myślimy, że jest ten wyszczekany dzieciar jeden jak morze, ale wtedy trzeba wziąć 10 oddechów i zastanowić się nad tym, ale nie na wysokich emocjach, bo jeżeli jesteśmy na wysokich emocjach, to wtedy nasz mózg nie rozumie faktów. Nie? Więc rozmawianie w krzyku, rozmawianie w stresie nie przyniesie żadnych efektów, tylko pogorszy sytuację w domu. Dajmy sobie przestrzeń, dajmy sobie i dziecku, i partnerce, partnerowi przestrzeń do tego, żeby miał prawo mówić o swoich potrzebach. Nie karajcie nigdy ciszą, bo karanie ciszą jest czasami gorsze niż bicie. Obrażają się dzieci, dorośli się nie obrażają. Jeżeli obrażasz się na swoje dziecko, to to jest do przepracowania. A to ja czasem widzę często, bo tak nas nauczyli, nie? Mama się obróci i teraz 3 dni zastanawiaj się, co się właśnie wydarzyło. Dziecko nie rozumie. Dziecko zawsze na końcu pomyśli, to jest moja wina. Moja wina, moja wina, to ja źle zrobiłem, skaleczyłem czy zraniłem mamę, tatę. Pamiętajcie, nie traktujcie dziecka na swoim poziomie intelektu, emocji. Dziecko jest w innym etapie życia zawsze. Nie próbujcie zrozumieć nastolatka w ten sposób, że a ja to w twoim wieku, to jest fatalne, bo w twoim wieku było inaczej, bo w twoim wieku były inne czasy, bo ty byłeś inny, bo ty nie jesteś swoim dzieckiem. Nie? Dziecko to jest odrębna jednostka, która powie wam wszystko, jak mu dacie ku temu przestrzeń, bez oceniania, z pełnym zaciekawieniem, słuchaniem, bez oceniania już było, widzisz, chyba to jest ważne, drugi raz to mówię, bez krzyku, agresji i to brzmi jak sielanka, ale żeby to osiągnąć, to trzeba nad sobą popracować, niestety, bo nosimy w sobie wiele przekonań, wiele traum, każdy, wiele schematów i czasem nie wiemy, że one istnieją, ale to można zmienić i wtedy wszyscy są szczęśliwsi. Patrzcie na swoje potrzeby i komunikujcie je zrozumiale, bez dwuznaczności, bo to już jest szantaż emocjonalny często. Chcę tylko powiedzieć, że naprawdę ja byłam w bagnie pod każdym względem. Ale zawsze gdzieś tam te dzieci były, nie wiem, na tyle ważne, a ja na tyle otwarta na słuchanie, że akurat ta relacja była zawsze prawdziwa i nawet jeżeli ktoś tego nie ma po prostu w sobie, bo nie miał okazji się nauczyć albo poczuć, to też jest okej. Ale dajcie czasem przestrzeń na to, żeby ktoś powiedział coś innego niż ty myślisz i tego nie neguj, bo nie wiesz wszystkiego, po prostu, bo masz swój schemat, który jakoś tam ocenia innych. Każdy jest inny, każdy jest neuroróżnorodny. <laughs> Niektórzy są neuroatypowi, jeżeli mówimy tutaj o typach. I dużo zależy od twojej otwartości na zmianę, a zmiana przynosi bardzo dużo dobrego i czasami warto sięgnąć po pomoc w tym wszystkim.
Dziękuję Ci bardzo, a co Tobie można życzyć?
Żebym nie traciła tego kontaktu ze sobą, to nie wiem, czy to chcę, żeby mi tego życzyć, bo to już mam. Jesus, zobacz, widzisz, to jest jednak jakiś tam challenge, bo tych marzeń jest dużo, życzeń jest dużo, komuś dajesz dużo, ale czego chcę, żeby mi życzono. Wiecie co, ja bym powiedziała chyba, że zauważania momentu, który jest już kulminacją i to w wielu znaczeniach, żeby zauważyć, że to jest moment, żeby się zatrzymać, żeby to cały czas zauważyć. To jest mój sukces i chcę to mieć dalej.
Super, to dziękuję Ci bardzo, tego Ci życzę jak najbardziej. Dziękuję Ci za całą rozmowę. Cieszę się, że podzieliłaś się swoją historią i dałaś nam tak dużo wiedzy na temat ADHD, autyzmu, tego, jak wygląda też codzienność, wyzwania, co jest fajne. Także dziękuję Ci bardzo za całą rozmowę. Mam nadzieję, że kiedyś do usłyszenia.
Ja dziękuję, Paulina, za to, że ty pomyślałaś o tym, żeby mnie tutaj zaprosić, bo to jest dla mnie takie wyróżnienie, naprawdę. Bo nie dość, że mogłam tu być w roli mamy, to jeszcze mogłam opowiadać o neuroróżnorodności, jeszcze to się dzieje z tobą i na takich warunkach technicznie świetnych. No i też szerzenie tej świadomości jest dla mnie bardzo ważne i dzięki tobie to się dzieje, mówię o neuroróżnorodności, ale też ta możliwość, żeby opowiedzieć o tym, jak to było u mnie i to pierwszy raz opowiadam tak, wiesz, mówię o tym, to jest takie, wiesz, już totalnie o macierzyństwie, bo to rozmawiasz często z ludźmi i się dzielisz, bo mnie dużo osób o to pyta generalnie, ale tak być w takiej pozycji, wiesz, zaproszoną do rozmowy, czyli oznacza, że coś ci się chyba tam udało, nie? I tak sobie myślę, Jezu, dzięki, dzięki, że tak czujesz, dzięki, że tak czujesz, bo to też jest miłe.
Dziękuję Ci bardzo.
<laughs>
Dzięki serdeczne i życzę Ci wszystkiego dobrego i nie pytałam, czego Tobie życzyć, to możemy sobie offline zrobić, natomiast życzę Tobie, żeby ten podcast szedł w jak najlepsze ręce i w jak najlepsze uszy i daleko, bo jest to świetny pomysł i tego Ci serdecznie gratuluję, tego pomysłu i tej realizacji.
Dzięki, dzięki. Mam nadzieję, że pomoże też komuś spojrzeć, że na przykład o, nie tylko ja tak mam, albo o, inni mają zupełnie różnie, że obie te formy są w porządku i mam nadzieję, że dzięki tym rozmowom coraz więcej osób będzie mogło trochę uelastycznić swoje postrzeganie rzeczywistości i siebie dzięki temu, żeby po prostu być zdrowszym, tak zwyczajnie, tak żeby było lżej <laughs> trochę w tej codzienności.
<laughs> Piękne zakończenie. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.
Tak.
To ja wyłączam. <laughs> Wyłączam nagrywanie.
Dobrze. <laughs>
Pa.
Dziękuję bardzo za odsłuchanie rozmowy z Agatą. Następny cykl sierpniowy będzie troszkę inny, ponieważ będzie ze mną. <laughs> Trochę więcej opowiem o sobie, ponieważ doszły do mnie głosy, że warto, że chcecie usłyszeć troszkę więcej o mnie, o tym, kim jestem, jakie mam podejście, więc w sierpniu podcast będzie poprowadzony tylko i wyłącznie przeze mnie. Opowiem, kim jestem, jakie jest moje podejście do życia i do wychowania oraz zacznę rozmawiać z Wami o tym, czym jest wypalenie rodzicielskie, dlaczego zaczęłam się interesować tym tematem, co uważam, że jest w tym ważne i dlaczego akurat w moim odczuciu to rozmawianie o tym spektrum rodzicielstwa jest dosyć istotne, a nie znalezienie jednej idealnej recepty na szczęście. Więc zapraszam Was bardzo serdecznie w ten na sierpniowe odcinki. Mam nadzieję, że będziecie usatysfakcjonowani. Zapraszam do odsłuchania.